Nie śpiewaj.
Siemaneczko, ziomalki, ja jestem Szymon, ze mną jest Marek.
Dobry.
To jest dziewiąty odcinek z Farming Simulator dwa tysiące...
Chwila zastanowienia. Dziewiąty odcinek.
Żebyś wiedział.
<laughs>
Odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście na polskich, na polskim zestawie.
Może.
Mapa maszyny. I też trochę dokupywane oryginalne.
To co, lecim?
No.
To co? Ludzie, mamy...
No.
Opowiedz to, jak to było z tym.
Zarobiliśmy ile?
sto dwanaście.
No, mamy sto dwanaście tysięcy, mieliśmy dwanaście tysięcy z mleka gdzieś i zarobiliśmy sto tysięcy na zbożu, bo akurat było, jest nawet jeszcze trwa, to, jak to się nazywa? <laughs> Zapotrzebowanie, no.
Zapotrzebowanie.
Teraz byśmy zarobili więcej, bo jest wzrost ceny, ale tam już. Kupujemy zgrabiarkę, kup przyczepę na belki, te od Allaka.
Wiem.
Nie, polskie te kup, kup te polskie.
Wiem. To, to allakową czy polską?
E, Polską. W tym odcinku, tak, w tym odcinku będą, będziemy zbierali to siano, słomę, nie, siano, siano, siano.
Na twoją odpowiedzialność.
Jezu. Co tam jeszcze mieliśmy? Kup sobie tego Zetora.
Wiem. Coś jeszcze miałem wziąć. Samotów chyba nie wstecz czy teraz.
Brawo.
Co się stało?
Ursusa kupiłeś.
Którego?
Czerwonego.
Trzydziechę?
No.
Bo mnie lak chwycił. Dobra, trudno.
No trudno, było wyliczone.
Oj tam, oj tam.
A ile trzydziestka kosztuje w ogóle?
siedemnaście.
Jezu, co za typ. Dawaj, kupuj tego. No.
No i to wszystkie pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Jeszcze?
Jeszcze.
To zabieraj przyczepę.
Lol, jak hajny.
I zaczynamy.
Ale co? Ja, gdzie ja ją mam zawieźć, co?
Eee, pytanko, którym będziesz zbierał?
A to ja mam zbierać?
No.
Dobra, chwila prawdy. Czy ucieka przyczepa, czy nie? Ej, nie ucieka.
Roluj. Spadki F P S. Nie. Nie spadki F P S-ów, tylko coś z internetem.
O luju!
Co?
No patrz na mnie. Widzisz mnie?
No.
Patrz. O!
No wiem o tym.
Mam kółeczko.
Bawiłem się tym, <laughs> jak testowałem go.
Ale powiem ci tak.
Co?
Przyczepa chyba nie ma blokowania bali.
A co pisze?
Coś tam... Chodź se zobacz.
Yy, nie wiem, też mi się coś takiego zdaje. Ale okaże się wszystko. Najwyżej wymienimy.
Daj mi. A to aż tacy bogaci jesteśmy?
A żebyś wiedział. Ty nawet nie masz pojęcia, ile kasy mamy. Właściwie to ja nie mam nawet pojęcia, ile kasy mamy.
<laughs> Jedziemy ze torem.
Opony, asfalt, draw. <laughs> Co?
Jak, jak Szymki to zobaczą, to na zawał umiera. Hej. Dzień, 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 dzień.
Ciekawe, ile będzie z tego te, e, trawy.
Ej, też mam otwierane drzwi. Tak.
E, pod spacją.
Tak. Co jeszcze mam fajnego? C.
Ty, ty zaczynaj zbierać.
Dacha mam. Siła się chce nacieszyć moim zetorem.
Już sześćdziesiąt w kąt.
Ale ona zostaje.
No tak. Gdzie?
A ty gdzie?
No na łąkę.
Jaki ten?
Zjeżdżaj.
Złóż to.
Cofaj, cofaj.
Kurde.
Cofaj. Nie będę co chwilę rozkładał.
Gdzie twój profe... Gdzie twój profesjonalizm?
Nie będę co chwilę rozkładał.
A ja ci powiem, że będziesz.
Ty będziesz.
O kurde, a nie wiem, ciągnij.
<laughs> No nie, jak ten Ursus dał radę, no to czemu tamten będzie? Ile tam ten Zetor ma koni?
Nie wiem.
To weź zerknij.
Jednego, mnie.
Jesteśmy...
Ja się nie pytam, ile ma chujów, tylko ile koni.
Aha, aha. To ty se zobacz. Ja nie mam czasu, ja tu pracuję.
A ja to co, nie pracuję niby, co?
No nie. Się opieprzasz cały dzień przed komputerem.
To, to. Nie powiem, kto e, ciężko pracował dzisiaj.
No ja.
Tak. W domu przed komputerem, bo masz ferie.
Nieprawda.
Nie wcale. Fajnie to idzie szybko. <laughs> W porównaniu do tego, jakby to robić jednogwiazdową.
A ja ci powiem tak, że ja z tą przyczepą lecę dwadzieścia cztery na godzinę.
Mhm. Ja też chyba tyle będę robił. W następnym odcinku prawdopodobnie będzie zbieranie.
Ale przy starcie się zbiera tak wolno, że...
W następnym odcinku chyba będzie zbieranie, co? Belek.
Anu.
Będziemy się bawić.
Anu.
<laughs> Ile? Trz- cztery łąki mamy, tak? No, cztery.
Plus jedna bit.
Co?
Plus jedna taka duża.
No to to jest czwarta.
To mówię, taka jedna duża. O, to, to się liczy jak jeszcze cztery.
No, można by tak powiedzieć chyba.
Bo to są cztery pola.
Jak to, jak to ściągać, nawet czasem nie wiadomo. Wiesz, co jest najciekawsze?
Co? A gdzie ty już skończyłeś tutaj?
No ja jestem na tej, co wtedy kosiliśmy na odcinku. Jako pierwszy, co było.
A w tym rogu lasu.
No.
Bo ja patrzę, ten już koło domu skończył.
A co się ma?
A ja mam dopiero dwadzieścia procent na przyczepie.
Wtedy wykosiliśmy trzy łąki, nie było sto procent. Te wszystkie łąki przecież wykosiliśmy ostatnio. Nie było sto procent. Ale teraz myślę, że będzie może dwie przyczepy.
A może?
Ale lepiej, żeby było po dwie przyczepy.
Jedna będzie. Może.
Ma być dwie. Fajnie, że daje radę z tą zgrabiarką ten traktor. Ale to jest dziewiąty odcinek, tak?
Mhm.
Dziewiąty. To w dziesiątym odcinku pewnie będzie pokazanie, co mamy na ten, na ten czas, co?
A po co?
Co, bo wszystkim się robi? Ciągle?
Co?
Wszystkim się i tak e, ciągle robi. Jakoś nie mogę z tą zgrabiarką z zewnątrz. Oj, z środka, znaczy z zewnątrz. Bo gówno widzę. Najbardziej to, co może być denerwujące w okrągłych belkach, to to, że zjeżdżają na inne pole.
Prawda. Powinny leżeć na ziemi, tak na płasko.
No. I ładnie się pchają traktorem. Nie, ty.
Pięć na godzinę jechać.
Co?
No pod górkę.
Serio?
Tam przyczepą, no. A z górki to znaczy szybko, na płaskim też. Dobra. Zadzieram kiece i lecę do ciebie.
A to co, skończyłeś już tam te dwie?
No, gdzie je wysypać?
Eee, trawa?
No, do krów czy do...
Eee, do krów. Kiszonka będzie z kukurydzy.
Dobra, niech ci będzie.
A Marek chciał tę łąkę, te, tą, tą małą przetrząsarką polską.
Nieprawda.
Nieprawda. Kto mówił, żeby kupić duże?
By nią robił, ale jakby była ze... nie byłaby zbagowana.
Jaka zbagowana.
No widziałeś, co się za nią działo.
To tak jest. Zrobiona taka.
No to, to ten, kto ją robił, to chyba miał... Był na haju albo na czymś. Podćpany jakiś.
To może i się zgadza.
Co?
To może i się zgadza, a kto, kto wie. Tego najstarsi górale nie wiedzą.
A pytanie teraz, kto robił ją w ogóle?
A ja nie wiem.
E, to ty ją pobierałeś, to powinieneś wiedzieć.
No ja tam nie patrzę, kto ją pobiera mi, znaczy kto ją ten robił.
Robi tylko czy dobra? Czy fajnie wygląda?
No. Żebyś wiedział. Ej, kurde, to się przestaje robić śmieszne.
Co? Ale co?
Halo.
Co?
No nie przychodź tu lepiej.
Co żeś zrobił?
Nic.
A, czyli się zablokowałeś w drzwiach.
Nie.
Tak.
Nie.
Znam.
Nie, um- nie zablokowałem się, umiem jeździć, tylko realizm się tutaj na tym poziomie kończy, ci powiem.
Czyli się w drzwiach zablokowałeś częściowo.
Nie. Wjechałem w drzwi, żeby opróżnić przyczepę i mam drzwi przez środek traktora przyczepy. Co?
No.
No weźcie mnie, trzymcie. No nie wiem. Kupię tą sieczkarnię i kupię więcej krów.
Czemu?
No bo już mają pełne koryto, i nie, a mam pół przyczepy tego trawy i nie wiem, gdzie to wysypać.
Eee,
Kupię ten kombajn.
ale nie, robimy coś takiego. Eee, wysyp to na kiszonkę.
Kupuję kombajn. No kupię ten kombajn już.
Słuchaj, na kiszonkę to wysyp, a reszta pójdzie w belki.
Słuchaj, umie coś?
Eee, coś tam było słychać.
No mój, tat, mój dziadek albo do taty, albo jakoś tak to mówi.
Czekaj, czy jakby to tu zrobić lepiej? Ile masz kasy?
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć. Ile mamy krów? siedem? Czy sześć?
A ja nie wiem.
To zobacz.
Ty zobacz.
Jezu. I tak nic nie robisz.
Jak to nie? Mam bardzo poważny teraz tutaj proces wysypywania na silo. I powiem ci, panie kolego, że wysypałem, no i teraz to sobie pougniatam.
Ile jest procent?
Nie wiem, teraz ci powiem. Dwa.
A ile tam?
Nie wiem, już wyłączyłem, pojechałem.
To zobacz.
Pojechałem już.
Możesz wziąć tutaj z prasą przyjechać.
Ej, powiem ci, że ten mój traktor nie może z tą przyczepą jeździć.
Czemu?
Bo nie umie skręcać, bo dyszel mi po kołach haczy.
Prasę weź.
To weź ty to, ty będziesz sobie zbierał przyczepką.
Co? Słyszysz? Weź prasę i no w belki to pójdzie. Ta trawa. Skoro jest e, pełna już tam.
Ale
Albo, czy, albo inaczej rób. E, zbieraj. E,
Dobra, już mam prasę podpiętą.
Co?
Już mam prasę podpiętą.
O. Nie, bo czekaj, tak się zastanawiam, jakby to... Te duże łąkę koś. Oj, prasuj. Duże łąkę prasuj, a ta mała pójdzie jeszcze w zbieranie. Zbiorę ją.
E, chyba ty będziesz musiał prasować.
Czekaj. No tak, czekaj chwilę.
Wycięcie. Szymon. No. Co to było?
E, mama.
Mama?
No. Weź sześćdziesiątkę i pozbieraj tę małą łąkę.
No jadę z torem.
No to Zetorem. Ale o czym ty mówisz, że nie da rady?
No nie da rady mi pociągnąć.
Ale Zetor prasy?
No.
A.
Ty lubisz pedować, to sobie popedalujesz. Dobrze mówię, Szymuś.
Dobra, to...
No. Wiedziałem.
Ja na pewno tym... Aha. My sześćdziesiątką wszystko belowaliśmy?
Nie wiem. Chyba. A co?
pięć na godzinę jedzie.
Też nie dasz rady? A dawaj sto sześćdziesiąt.
E, to jak robimy? Ty e, prasujesz czy nie?
No ja już zbieram.
O, dobra.
Odwieczne pytanie, jaki mamy czas nagrywania, ciekawe. <laughs> Dalej stopera nie mam włączonego. Chyba ze dwa razy miałem włączony stoper na tę serię. Jak to robimy? Zbieramy na dwa traktory, belki?
Jak na dwa?
Może dokop-, dokupujemy tura do, tw-, do twojego?
Nie, tak nie.
Ciekawe, co to wyjdzie z tej przyczepy.
Ja jeszcze ci powiem.
Nie wiem.
Będzie trzeba do mechanika z tym zetorem jechać.
A co jest?
Dziwnie jakoś się w zakrętach, tak no w ogóle go tak zwalnia. Albo reklamację się złoży.
I co kupimy?
Nie wiem.
Do czego to doszło? Żeby tylko sześćdziesiątką można było belować.
No. A co, belowujesz?
No.
To ja kupię ten kombajn może już, co?
A ile jest? A masz kasę?
No.
No.
No mam kasę.
Ile masz?
A ile mam? pięćdziesiąt sześć.
E, to trz-,
Tysiąców i się...
to kup.
Kombajny. I za resztę kupię krowy, co?
Tak, za resztę, nie za resztę. Zostaw z <laughs> trzy tysiące. W razie czego na tę przyczepę. Kupiłeś?
Jeszcze nie.
To kupuję za sekundę, podskoczę tam, tylko dojadę na górę.
Ale co, kombajn już kupiony.
A, kupiłeś, tak?
No, kombajn tak.
Ja zaraz po niego podskoczę.
Akurat trzy tysiące zostało. trzy tysiące czterdzieści jeden.
Yy, a ile krów jest?
Co?
Ile mamy krów?
Nie.
Co?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz? A kto ma wiedzieć?
dwanaście.
A ile było?
Nie wiem.
Dobra, w tym miejscu kończę to prasowanie. Roluj przez las, na farmę, po traktor.
I co będziesz robić, jak skończysz nagrywanie?
Zabieram sieczkarnię i kończymy. O.
To nie, nie kończ nagrywanie.
Czemu?
No bo przecież robisz cięcie.
Nie robię.
Ja myślę, że teraz, że kończysz te prasowanie i cięcie chcesz zrobić.
Nie, kończę prasowanie i biorę, biorę sieczkarnię i koniec.
A.
I kończymy odcinek. Dojadę tylko.
Mm.
Jeśli się uda, to prawdopodobnie w kolejnym odcinku,
Co?
na kolejny odcinek może przyszykuję, jak uda radę, tuza do przodu. Jak da radę zmienić z trzynastki.
Mm. Nie da rady.
Nie wiem, spróbujemy, zobaczymy co wyjdzie. A jak nie, <laughs> będzie przycze- jedna przyczepa będzie z przodu. Yy, czekaj, ja się zastanawiam, gdzie to stawiać. O, z tyłu postawię. Yy, przyczepa będzie z przodu zaczepiona, z tyłu będzie zaczepiony yy, na sieczkarnia i będziemy tak jeździć na wstecznym. Dobra. To
Sprawdź, czy ci uciągnie.
yy, sprawdzałem. pięć na godzinę.
pięć na godzinę.
No do tyłu.
A do przodu?
Jak mam do przodu ci sprawdzić?
No, włącz sieczkarnię i jedź do przodu.
O nie, to jest pięć na godzinę ogólnie. Coś jak się pokombinuje jeszcze. Nie wiem, co to jeszcze? Tyle raczej.
Na sześć dni im dostarczy, to teraz mają.
A to na farmie, to nie... Nie wysypuj tam.
Czemu? To mam no parę procent.
Ile jest?
trzydzieści.
No to trzydzieści, to byśmy chwilę poczekali. A tutaj będzie przecież.
Gdzie?
No będziemy mieli przecież z kukurydzy kiszonkę.
To też tu się da.
Dobra, to już. Ile? Ubijania? czterdzieści trzy ubicia, cztery procent wypełnienia. Dobra. To to będzie na tyle w tym odcinku. Zrobiliśmy małe zakupy. Co tam? E, zbieraliśmy trawę z łonek.
A no.
I tyle. Sezon żniwny zakończony. Teraz tylko skończyć siano, słomę i można się zabierać za kukurydzę i za las.
Poczekaj, a pokaż, czy ja pociągnę.
Trudno mi powiedzieć.
Mi też. Bo zdaje mi się, że powinien pociągnąć.
Coś źle trochę zajeżdżasz.
Wiem.
Włączona?
<laughs>
A do tyłu ile?
Nie da się nawet włączyć. Brakuje mocy dla podłączonego urządzenia.
<laughs> Fajnie, dobra, odstaw. Dobra, to...
A sześć... A, a chwila prawdy, daj no.
<laughs> Co, sześćdziesiąt jeszcze?
Kurde, no jest tak daleko, ale dobra.
Oj, dobra, już tam. Zostaw ją tam. Dawaj tutaj się tepaj. To dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych, zapraszam do subowania, żeby być na bieżąco, do lajkowania, do polubienia mojego fanpage'a. Tam się filmy ukazują dzień wcześniej. Wieczór na poprzed... Jak się ukaże film, jak to najprościej powiedzieć, wieczór wcześniej się ukazuje film.
Mm.
Film się ukazuje przykładowo piętnastego, piętnastego jest na YouTubie, dziś w godzinach takich, no, na wieczór wrzucam na fanpage'u film, link do odcinka, do odcinka, a na drugi dzień gdzieś druga do piątej, coś takiego się najczęściej ukazuje na YouTubie.
A czternastego na wieczór na tym.
Więc macie odcinki z wyprzedzeniem tam. Będzie gdzieś link do kanału Marka. U Marka się filmy zaczną ukazywać na kolejnym sezonie.
Mm.
Chyba albo z M T A.
No.
Z jakiegoś serwera.
No.
To dzięki za oglądanie. Na razie. Pożegnaj się.
Do widzenia.
Dobra, narka.